Eee... Wysyłała mi jedna osoba, jak uwiązać zwolnicę, żeby nie było trzeba podkładać tutaj żadnych klocków, żeby ona nie poleciała do przodu. Oczywiście zapomniałem, bo to było wysyłane w lato. Gdzieś zgubiłem tego maila i nie pamiętam, jak ta osoba mi pisała, ale coś pisała i coś mi się kojarzyły śruby dziesiątki. I dzisiaj nie obwiązałem tej zwolnicy o tutaj w ten sposób, tylko właśnie tutaj wkręciłem te dwie dziesiątki. Nie do końca mi się to podoba, ale jestem sam, w tej chwili jest tata, ale nie chcę mu przeszkadzać, bo on tam ogarnia kurnik przed wstawieniem. No i spróbujemy w ten sposób sobie wyrzucić tą zwolnicę i po prostu no ją przejrzeć, nie? No bo tutaj jak widzimy, jak wy, wy nie widzicie, ale ja wam mówię, że tutaj w tym miejscu się poci. No i wiesz, i po prostu chcę to przejrzeć, nie? Te wszystkie elementy tutaj, bo nigdy tego nie robiłem. Także próbujemy. Mam nadzieję, że będzie spoko. I tutaj uwiązałem właśnie w ten sposób. Ciekawe, jak to wyjedzie. No i dobra, mamy kurde z ten stegowany tutaj. No i się wyjedzie z tą zwolnicą. I powiem wam, że ten sposób, no żuraw warsztatowy, no to jest kurde... Jak macie sąsiadów, z, których, z którymi się dogadujecie, to przynajmniej na, nie wiem, dwóch, trzech sąsiadów takie ustrojstwo. Myślę, że... Patrz. No człowieku. Kurde, ale no normalnie jestem... Bardzo dziękuję tej osobie, która mi to powiedziała. Bo to jest fajne. Nie ma żadnego problemu. A tu jak już by łańcuch był zsunięty, to już pewno by było trochę trudniej, wiesz, trafić. A tak pięknie jest. No ale jak wiesz, teraz już się rozkłada to drugi raz. Ja trochę jeszcze poleciała, no ale to tam pal go licho. E, ale ten, wiesz, no mówię, jak już się drugi raz to robi, to jest, wiesz, inny kurde temat. A jak się robiło? Ja w lato tylko zmieniłem tarcze sobie hamulcowe, bo tam mi się nie podobały, bo nie były z tą miedzią. Zaraz zobaczymy zresztą, jak one... Gdzieś tu powinna być, z tego co wiem, tarcza od razu. No jest. Trochę śmierdzi, ale tam trochę to może. I zobaczymy, bo tamte tarcze były niechełmno i były zaraz luźne. A te? Tutaj też ostatnio w palnik dawałem. O, i to jest niby Chełmno. Też przypalone trochę. Ale tam one były zaraz luźne na okładzinach, nie? I tutaj może tego nie widać, ale one mają tutaj takie te tarcze. Ogólnie z Chełmna, co jeszcze dzisiaj z Marcinem rozmawiałem, że no warto szukać tych części z Chełmna, bo one są Kurde, no były, jak je zakładałem, to były takie wiórki jakby mosiężne. O, tu jest ten wiórek. Tutaj, o widzicie, one są jakoś tu wzmocnione, nie? Bo one to wiadomo, oleje, nie oleje, to się ten, ale są, są tutaj takie jakby e, te wiórki mosiężne czy coś. No i przede wszystkim ta tarcza po sezonie nie zrobiła się luźna, a tamta na nitach była zaraz luźna e, po tych driftingach naszych całych. E, tak? No bo to trzeba testować i wtedy można wydawać opinię, nie? Tak samo jeżeli chodzi o tą izolacyjną na oponie. Także jak robiliśmy driftingi z Mandamem, e, to tarcze były tam ro- po roku czy po dwóch latach, jak zajrzałem w lato, to były luźne na nitach. Teraz e, nie było driftingów z Mandamem, natomiast były inne próby obciążania hamulców i przed rozbieraniem tych hamulców e, na trzecim biegu było napompowanie mocne i gaz w podłogę, żeby przetestować pompę wtryskową po e, regulacjach, po zmniejszeniu korekcji. E, nie będę się mocno rozgadywał, czyli też był pełen but na hamulcach i po prostu celowe trochę przypalenie hamulców, żeby obciążyć silnik, bo mamy zimę i nie ma jak obciążać e, tak, silnika. Także no tarcze są naprawdę godne polecenia. Jak dobrze pamiętam, to jest właśnie Chełmno i zwracać uwagę na Chełmno, bo e, one jest pakowane, e, są pakowane jako zawsze oddzielne elementy. Tak samo to się tyczy tarczek, z tego co wiem, przedniego napędu czy żółwia zająca. Jeszcze tutaj napiszcie też w komentarzu, bo ja mówię, nie jestem alfą i omegą. Natomiast e, nie wiem co natomiast. No, już wiem. No, chodzi o to, że najbardziej wkurzającą rzeczą tutaj jest to, że e, na przykład tarczki na przedni napęd masz trzy lub cztery rodzaje. Jakie wybrać? Nikt nie trzyma nad tym normy, nie? Jeżeli chodzi o bęben, tutaj z Chełmna szukałem wczoraj chyba w dwóch sklepach, czy tuleje, nie ma, nie? Nie było. Był jakiś bęben wzmacniacza, nie wiadomo dokładnie z jakiej firmy, no jednak z tego co wiem, to, to Chełmno jakiś tam ten poziom jednak trzyma i, i, i z tego co wiem, to były tam oryginał, tak? Ursusa robione. Na temat Waryńskiego się dużo nie wypowiem, bo z Waryńskiego mam tylko sworznie, e, które są założone tu i tu. I patrząc tam takie próby gdzieś tam pilnikiem czy, czy, czy gładzikiem robione, no pilnikiem generalnie potem było, te na dole są przycięte, to są te same sworznie, ramiona są rozwiercone, ja do tych nie mam zastrzeżeń. Fajnie się rozebrało, widzimy się w dalszej sekcji, myślę, zwłok. I tutaj, jeżeli chodzi, chciałbym wymienić na mocniejszą E, tą sprężynę, żeby po prostu mi cofało. Tutaj było Corteco założone. No i logika by mówiła, żeby to wymienić, natomiast no tutaj nic nie leciało, ale no z reguły to się robi, że się wymienia po jakichś tam, wiesz, regulacjach, nieregulacjach. No nie wiem, zobaczymy, kurde.
Never fall back. We gon' stay right where we at. We ain't never fall back. Yeah. We ain't never fall back. And you can find me where I'm at. We ain't never fall back. We ain't never fall back. And you can find me where I'm at. We ain't never fall back. Come up with a game plan. Double X L up in the paint, you can't shake that. All the way gassed up, full tank, man. Moving too quick, kick the cameras in the playback, damn. So tell me how you feel with it. You put a lid on it, I ain't got no chill with it. This right here your problem, you gon' have to deal with it. Lay it on the line, high risk, that's the meal ticket.
Ogólnie tak. Eee, nie wygląda to wszystko źle, ale nie jest też super i cudownie. Pierwszy temat jest taki, że ta zwolnica została rozbierana, bo często zdarzało się coś takiego, że bywały takie tematy, że jechałeś tym ciągnikiem i nim tak telepało, nie? Oczywiście, no może być to e, krzywa felga czy coś w tym stylu, ale to miało taki charakter, kurczę, raz było, raz nie było. Skrzynia jest cała zrobiona. E, tylny most jest zrobiony. No zostały te zwolnice, bo nie miałem czasu w lato, jak go malowałem, bo to wiesz, i tak tam do dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej ciągle oczy na zapałki, żeby go w ogóle zdążyć. Jeszcze sobie tego tuza wymyśliłem. Też na tego tuza plany, ale, ale to tam później, niech to wszystko najpierw, wiesz. Eee, łożyska raczej wymienię, chociaż nie wygląda to wszystko źle. Ten pierścień był poprzesuwany, ale to jest pierścień od hamulców, więc to nie ma jakiegoś mega dużego znaczenia. Tego nawet nie rozbieram, bo no tu jest wszystko luks, sztywno. Eee, zbiłem to łożysko na ciepło. No i jest oczywiście ten temat, który podejrzewałem i który często ludzie bagatelizują, czyli ten pierścień e, koła uszczelniający, można powiedzieć, po którym chodzi Zimmering. I tutaj jasno widać, że jest już wycięty rowek. E, tak, no i po prostu trzeba ten pierścień zbić na gorąco i wszystko umyć i na gorąco pierścień, na gorąco łożysko. Dorobię sobie jakąś rurę do tego łożyska. Fajnie, bo jest jeszcze zima. Nawozy prawdopodobnie znowu będę pierwszą dawkę siał farmtrackiem, ale olać to. Ja chcę, żeby on, wiesz, zostanie mi potem już tylko przednia oś, nie wiem, to może za rok ją zrobię. Bo też są leciutkie już przecieki, a z drugiej strony jak nie żyga mocno, to można i to zostawić na razie.
I tylko kontrolować olej i dolewać. E, także no jeszcze teraz na gorąco, nie wiem, czy tym gównianym palniczkiem dam radę. Jak nie, no to, e, no to będę musiał po prostu wziąć duży palnik i ten pierścień zbić. Jutro przyjdzie pierścień, uszczelniacz, łożysko jedne, łożysko drugie, łożysko trzecie, chociaż to jest może i zbędne, ale jak już robić, to robić. Kamienie się ponabija, tarcza hamulcowa jest luks, wszystko się poczyści. No i tyle. I się poskłada. I się poskłada. Kurna. Mam cię, gnoju. No i właśnie ten element trzeba wymienić, żeby nie leciało z koła. A tak to możemy sobie, kurde, przekładać te uszczelniacze. I oczywiście, gdyby nie mój wujek Piotr, którego teraz serdecznie pozdrawiam na końcu filmu, to bym tego nie wiedział.